Ej, chłopaki,
Teraz.
Co?
chłopaki! Mam pomysł, mam pomysł.
Ja już jestem na high.
Mam fajny pomysł. Chcecie iść na przygodę?
Jaki pomysł?
Chcecie iść na przygodę?
My tu mamy lepszy pomysł.
A.
Dołączysz do nas?
Nie, nie.
Chcesz?
To ja może pójdę sam na przygodę.
No to podoba.
Nie? Czemu? Chodź go przekonamy.
Nie, nie, nie.
Czekaj, bo mi się kręci w głowie, nic nie widzę.
To chcecie iść na przygodę?
Chodź go przekonamy.
Chcę pójść do ciemnego lasu. O kurde.
Au! Oj.
<chuckles> Czekaj, bo ktoś nam przeszkadza.
Grzybka ci rozwaliłem.
<laughs> Chyba jej się nie spodobał ten pomysł.
Głupia wiedźma, no.
Grzybka mi rozwaliłeś?
Ała! Co mnie bijesz?
Grzybka mi rozwaliłeś?
Uma- umieram, umieram. Postawiłem go, postawiłem go.
<chuckles> Co ci się dzieje?
Mam trzydzieści sekund poison.
A mam lepszy pomysł.
Nie, nie.
<laughs>
Ej, bo ja miałem czterdziesty pierwszy poziom wcześniej.
Nieładnie. <laughs>
<laughs> No i nie ma.
<laughs> No nie.
A mówisz, że go nie straci.
Mówiłem, ale ja ci mówiłem, że padniesz i co?
No dobra, trudno się mówi.
Cóż.
Tak dla wyjaśnienia, Skrimi padł na swoim odcinku dwa razy w ten sam sposób.
To może <unintelligible> padnie teraz.
Dobra, ale to było oszukane, to było oszukane, strasznie oszukane.
Nie, to nie, to nie było ani trochę szukane.
Tak, raz mnie zepchnąłeś.
To, to było prawdziwe.
<laughs> Raz mnie zepchnąłeś, a drugi raz
<laughs>
wina gry.
A, okej, rzucajmy to
Tak.
Na gry, dobrze.
na grę, tak, rzucajmy to na grę.
<chuckles> Typowy burak.
Dobra, to chcecie iść do ciemnego lasu?
Ej, Xen, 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 wiesz czego tu brakuje? Twoich grzybków. Powinny być naokoło tutaj twoje grzybki takie.
A tu są grzyby, na przykład te fioletowe.
No, jakie ładne grzyby.
No tak, ale takie, które, takie, które coś robią, nie?
Tu jest grzyb.
Dobra, panowie, chcecie iść do ciemnego lasu?
No będą, będą, spokojnie będą.
No dobra.
Jest tam mój odwieczny wróg.
A czemu do
Jaki?
Fantomowy rycerz.
ciemnego lasu?
Dobra, idź.
Dobra.
<chuckles>
Dobra.
Gada, jakiś lore nam robi tej zamiast
Jako że, nie, że, jako, że on jest bardzo daleko, jakieś około kilka tysięcy kratek od stąd, to chyba nie będziemy was zanudzać chodzeniem tam, po prostu zrobimy cięcie.
No.
Dobra,
No dobra, to
No i cyk.
to widzimy, widzimy, widzimy się przy Dark Forestie, czyli ciemnym lesie.
spotkamy na miejscu.
Dobra, lecimy chłopaki. Nie w tą stronę, co wy robicie?
Jak to nie w tą? A, tutaj, dobra.
Tam jest Dark Forest. No, chodźcie, chodźcie.
A skąd ty taki pewny siebie jesteś, co? Żeby ci tyłu nie zabrakło czasami.
No bo sobie zaznaczyłem, co?
Żeby ci tyłu nie zabrakło czasami. Już dwa razy padłeś.
Ej, dużo obsydianu, patrzcie.
No to zapraszam do kopania.
Czekajcie. Pa ale szybko leci.
No to... Jak ty kopisz obsydian w taki sposób? To jest nielegalne.
Pyk.
Młotem.
Legalne. Chodź ściany zrobimy sobie w bazie z tego, co?
<laughs> Ściany z obsydianu, no dobra. No.
Ej, może niech, niech widzowie się wypowiedzą, czy chcą zobaczyć, jak budujemy bazę, co?
A, no dobra. No to napiszcie w komentarzu, czy chcecie zobaczyć, jak budujemy bazę swoją. Czy tam domek swój,
Dokładnie, dokładnie.
Bo w dziurze ziemi mieszkają na razie i się cieszą.
cokolwiek.
<chuckles>
Dobra, idziemy stąd.
Ale ty masz swój grzybowy domek.
<laughs> No właśnie.
Ja mam swój gaj, sam go zbudowałem i tak dalej.
<laughs> Możesz być dumny.
<chuckles> A wy w dziurze w ziemi mieszkacie, no.
O, to jest ciemny lasek.
Tak, to jest ten ciemny las.
O kurczę.
Żeby było dużo grzybów.
Zaczyna wyglądać strasznie, nie powiem.
Muszglum, już mi się podoba.
Kurde, ale ciemno tu jest w środku, patrz.
Grzyby zobaczył i je za grzybami do... Serio? Będzie tak ciemno?
Chodź, chodź za mną.
O kurde.
No, chcesz, chcesz świeczki?
Ale fajnie. Chcesz grzyby?
No, przydałyby się świeczki.
Eee, nie, <laughs> nie wziąłem z domu.
Mam tylko trzy.
Jak zawsze, czego można się po tobie
Ma...
No to patrzcie.
spodziewać? Czego można się po tobie spodziewać? Dobra, idzie, idziemy w ten sposób, idziemy.
Dobra, damy radę.
Jak wiadra zapomina, to czemu pochodni by nie miał nie miał zapomnieć.
A ty tylko o wiadrze myślisz.
No.
To przez to, że ma mózg jak orzeszek. Ale cii.
O, jest coś, jest coś, jest coś, jest coś. Jakiś...
Co, znalazłeś coś? Co to?
Co to jest? Ej, jakiś dziwny wilk.
A to jest jakieś wejście do to jest jakieś wejście chyba do twierdzy.
Kurde.
Mist Wolf. Ej, jakiś Mist Wolf jest, zobaczcie. Ej,
O kurde.
Co tu się dzieje?
ale ładny, ładny jest.
Ale dźwięki ma.
Ja wam postawię... Ej, T N T, T N T, T N T!
Wielki goblin.
Nie!
Co wy robicie?
Wchodzimy tu.
A tutaj nic nie ma. Tutaj nic,
Tu coś jest.
Gobliny tu są, słyszę.
nic nie ma. No słuchajcie, a co to jest o to?
Wyczuwam coś. Jest przejście.
Co to jest?
O, co to jest? Trophy pedestal.
Co macie, co macie? Gdzie to? O właśnie, tam, tam trzeba włożyć głowy.
Trophy Pedelas.
Gdzie jesteście?
No tutaj, chodź, tu, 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 zejdź, tu.
Skrimi, to, to połóż tę swoją głowę. Połóż tę swoją głowę, Skrimi.
O, tu.
No chodź do mnie, tu!
Gdzie? A, uwaga.
Ty ślepy jesteś.
Poczekaj, bo cię, <laughs> bo cię myliłem z tym.
<laughs> I coś wybuchło za nim.
Oj, nie, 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 moja pochodnia.
Głowę, tutaj, tutaj głowę.
Poczekajcie, bo nic nie będę widział. Dobra, poczekajcie, bo to jest, to jest, dobra, trzeba zgadywać. Dobra, tu jest Lich King, poczekajcie, to ja będę kładł te główki.
No. A bo to po bokach.
Lich King, dobra.
Czy, czy my wzywamy jakieś, jakieś demony, czy coś?
Patrzcie na to, nie?
No, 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 pokaż, co potrafisz, pokaż.
No pokaż, pokaż, co tutaj masz.
Dawaj, Skrimi, dawaj, lecisz.
Już myślałem, że... Patrzcie.
O kurde.
O!
Ale się fajnie otworzyło.
Co nie?
To lecimy.
<laughs> Nienawidzę cię, Marasek.
Lecimy na <laughs> Ale to fajne jest.
O, oni tu mają jakieś rzeczy do treningu i w ogóle wszystko.
No super.
Jadalnie mają.
Kurde, duże to jest.
No.
No twierdza to jest, więc musi być dużo.
Znowu te slajmowe pająki, które strzelają.
No dziwne są strasznie.
Tak dziwnie cicho.
Jezu.
A te, te gobliny trzeba zabijać, te gobliny trzeba zabijać.
A to jakieś drzewo jest dziwne.
Zabijajcie te gobliny, nie omijajcie ich.
Czemu? Trzeba je zabijać, tak?
A co, co one coś dają?
Trzeba, tak.
O, niżej można pójść.
O, no jest tu coś ciekawego może. Idziemy, idziemy, czekaj, rozkopię. Dobra, nie ma nic.
Okej, nic nie ma.
Kurde, jakie to jest duże.
Ale przejście na dół tam.
No.
Wielkie strasznie.
Ale fajnie to jest zrobione.
No nie?
No jest super, super.
Kurde, chodzę w kółko. O, czekaj, bo tu są schody na górę.
No ale serio to jest tak duże?
No.
Ale dźwięki wydają dziwne.
Śmieszne. Em, chyba źle poszliśmy.
<clears throat> Nie no, tu nic nie ma na górze.
Trzeba inną stroną iść.
No chyba tak.
Tam jeszcze widziałem kolejne zejście na dół i tam jakieś drzewko było.
Ej, tu coś, tu, tu, tu nie byliśmy. No, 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 tu nie byliśmy.
O, jest, są jakieś stworki.
O, są, są, są stworki. Dobra.
Znowu te T N T.
No, stawiają.
Głupie gobliny.
Pedoty, no.
Hi, hi, hi. O kurczę, to jest, y, jezioro lawki, lawy.
O!
<laughs> Co to jest?
I.
O, tu jest przejście, tu jest przejście.
O, dobra, dobra.
No, jest, jest, jest.
O, tu emeraldy, diamenty są. <laughs> W tym kopcu.
O kurde, ale ich jest.
A. Dobra, bijemy, bijemy, bijemy.
Ale fajny krab. O,
No.
Ej, jest, jest kowadło, przyda się.
o no zbieraj, zbieraj, zbieraj.
Darmowe, darmowe żelazo.
Diamentów nie wzięliśmy, kowadło wzięliśmy.
<laughs> No właśnie, wartość.
<laughs> No, niestety, wartość diamentów na tym serwerze jest znacznie mniejsza niż kowadło jakieś śmieszne. Może coś tu jest?
Co to jest?
Ej, skrzynka, patrz! O, czekaj, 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 no nie!
No, idę, idę.
Nie! <chuckles> Wziąłeś wszystko?
Wziąłem, wziąłem, dobra, wziąłem to. No, wiedziałem.
Co to było w skrzynce?
Trap, trap chest był. A on to otworzył.
Ty. Ale gdzie jest mój... Ty!
Co się stało?
Co?
Zniknął mój ty, diamentowy ten, y, topór od Minotaura.
A, no to ja ci go uratowałem właśnie. Bo go wyjąłem z skrzy-, ze skrzynki, nie?
Aha. Serio? Dzięki.
Masz.
No! Zabijecie tego silverfisha cholernego.
<chuckles> Dobra, chodźcie, chodźcie, bo tu ich więcej będzie. Tędy musimy jakoś.
No, jak smutne dźwięki mają. Ja bym ich nie bił.
<chuckles>
Mm, to one by ciebie biły. <chuckles>
No bo... O, tu coś jest, coś większego. A nie, to taka jest hala.
Gdzie?
Tutaj, o, ten, tędy, tędy.
Czego my tu w ogóle szukamy? Jakiegoś bossa?
Yy, chyba tak.
No chyba coś powinno być.
O, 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 kolejne.
Czymś takim wielkim to raczej na pewno.
No, kolejny, kolejny.
Kurczę, jakie to jest wielkie.
Nie pod... O! Myślałem, że się podpaliłem.
Ej, jest coś! Chodźcie tu.
Masz coś?
No jest coś takiego większego.
Dobra, idę. No idę, idę.
No i co?
No.
Znalazłem. Poczekaj, Xen, no po, poczekaj, niech on tu przyjdzie. Ten już, o.
Idę! Idę, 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 idę.
Patrz, tutaj.
Chodź, chodź, chodź.
Co tu jest? Coś ciekawego?
Zwalamy.
A to jakiś grobowiec.
Coś to jest ciekawego.
O, i to trzeba, to tych trzeba bić, tak.
Co to? Co to jest?
O!
To to.
Jakieś duchy.
No, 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 latające, trzeba je zabić.
Ale dźwięki mają.
Ale odgłosy.
Au. Śmieszne, takie...
No uuu. <laughs>
O, nie, to nie wszystkie.
Ale fajne duchy.
Śmieszne strasznie.
Normalnie walczymy w grobowcu.
O, tu jest, tu jest boss, boss, boss. On rzuca siekierami jakimiś. Ej, gdzie on?
Jeszcze, jeszcze jeden, minion niego, jeszcze jeden.
O, a, jeszcze jeden minion, no.
Dobra, o, koniec.
O! Udało się.
To jest wszystko.
O, dobra, to dla ciebie, to dla ciebie.
Co to?
Wezmę jedną siekierę.
Phantom Helmet, o kurde. Ja nie mam, ja nie mam miejsca coś przeschować.
Macie mięsko, jak chcecie.
Nieźle.
Tutaj schowam coś na szybko.
Trofeum, trofeum wezmę.
Phantom Helmet. To biorę, biorę te helmety. No pokaż mi trofeum, nałożę sobie na głowę.
Już, już, czekaj.
O, serduszko dostałem.
Pokaż to, Feon, pokaż.
Mm. A, tu jest, dobra.
Nie nakładam.
Ale fajny. Pokaż.
No, ładne.
<laughs>
<chuckles>
Fajne, podoba mi się.
No nie wiem, czy ładne.
Nie wyglądasz.
<laughs> Podoba mi się.
Wyglądasz, jakbyś skóry na twarzy nie miał.
Dobra, trzymaj.
No. Jak nie potrzebujesz, to mogę rzucić.
A te, te groby coś mają? Myślisz?
Słucham?
Te groby coś mają, myślisz? Mi się wydaje, że mają.
To zobacz.
Będziesz jeszcze bezcześcił?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak.
Dobra, to co?
No, zmykamy stąd.
No, trzeba stąd wyjść teraz. Jeżeli uda nam się w ogóle stąd wyjść. To czas, poko- czas pokonać Gasta, dobra.
Teraz gaz. Tak, tak.